Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich Państwa, którzy jesteście po drugiej stronie ekranu w bezpośredniej relacji z otwarcia i podsumowania konkursu międzynarodowego, dwunastego międzynarodowego konkursu Portret Rodzinny. W tej edycji w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym podtytuł tego konkursu to Czas pandemii. I chciałbym tutaj przedstawić przede wszystkim osoby, które uczestniczą w tym naszym małym, skromnym otwarciu wystawy pokonkursowej. A więc przede wszystkim chciałbym przywitać panią wizytator regionu lubelskiego, panią Agnieszkę Weiler. Bardzo serdecznie witamy.
Dzień dobry Państwu.
Chciałbym przywitać też panią Jolantę Jarosińską, prezesa Stowarzyszenia Lubelski Plastyk.
Dzień dobry Państwu.
Witam również komisarza wystawy pana Piotra Strobla.
Dzień dobry Państwu.
Natomiast ja nazywam się Krzysztof Ząbek i jestem dyrektorem Zespołu Szkół Plastycznych imienia Cypriana Kamila Norwida w Lublinie. Konkurs organizowany jest przez Centrum Edukacji Artystycznej. Tak jest to od tego roku przyjęte. I pani wizytator jest tutaj przedstawicielem organizatora tej imprezy. My, to znaczy pani Jolanta i ja w swojej osobie, jesteśmy współorganizatorami tego konkursu. Niemniej jednak podsumowanie odbywa się w naszej szkole, w naszym budynku przy ulicy Muzycznej dziesięć A, do której serdecznie Państwa zapraszamy wtedy, kiedy będzie można już odwiedzać Galerię Sztuki. A teraz poprosimy Panią wizytator o otwarcie wystawy. Uroczyste. Mamy taki właśnie zwyczaj, że organizator czy przedstawiciel organizatora fizycznie otwiera nam przestrzeń naszej wystawy.
Zapadało.
Dziękujemy bardzo. I poprosimy może Państwa bliżej do drugiej części naszej galerii, gdzie znajduje się monitor, który pozwoli nam skontaktować się z przewodniczącym jury, panem profesorem Januszem Matuszewskim.
Wielce Szanowni Państwo jurorzy, Szanowni Państwo pedagodzy, rodzice, a przede wszystkim drodzy uczestnicy konkursu, młodzi artyści. Biennale Portret Rodzinny w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym jest organizowany już po raz dwunasty. Konkurs ma ugruntowaną pozycję. Jest znaczącym i oryginalnym wydarzeniem kulturalnym o zasięgu międzynarodowym, posiadającym wysokie walory artystyczne, edukacyjne, wychowawcze i społeczne. Konkurs ten nie tylko wspiera młode talenty, ale wręcz je odkrywa, jednocześnie nawiązując do wartości rodziny i jej roli we współczesnym świecie. Nie waham się stwierdzić, że dzisiaj spotykamy się w czasie wyjątkowym. Wyjątkowym, ponieważ innym od naszych dotychczasowych doświadczeń. W wyniku pandemii COVID dziewiętnaście kształcenie nie tylko przeniosło się na poziom online, ale stało się to w tempie ekspresowym. Dla szkolnictwa artystycznego było to wyjątkowo trudne wyzwanie. W tym czasie odwołano bardzo wiele imprez, konkursów, wernisaży, warsztatów. Bardzo się cieszę, że te liczne ograniczenia nie dotknęły kolejnej edycji konkursu Portret Rodzinny. Doskonale tu pasują słowa Ernesta Hemingwaya, które pozwoję, pozwolę sobie zacytować. Teraz nie pora myśleć o tym, czego ci brak. Lepiej pomyśl o tym, co możesz zrobić z tym, co masz. I zrobiono. Ale specjalny czas oczywiście odcisnął piętno również na tym konkursie w postaci zmiany tematu. Portret rodzinny, czas pandemii. Jak bardzo była to trafiona propozycja, okazało się po napływie ilości prac. Ponad sześćset dwadzieścia jeden prac konkursowych napłynęło. Okazało się więc ta propozycja niezwykle ważna i potrzebna dla młodych ludzi, dla młodych twórców z całego świata w tym właśnie trudnym czasie. W ten sposób dzięki tegorocznemu Biennale mamy olbrzymią szansę i zarazem wielką przyjemność stać się uczestnikami doświadczanej przez młodych twórców codzienności, szczególnie doświadczanej codzienności w rodzinie. Podkreślam jeszcze raz wyjątkowość tego wydarzenia i na ręce pana dyrektora chcę złożyć ogromne podziękowania współorganizatorom tego właśnie konkursu, jurorom, pedagogom i wszystkim osobom, które w jakikolwiek sposób przyczyniły się do tego, że Biennale mogło po raz kolejny zaistnieć. Ale najgoręcej gratuluję zwycięzcom konkursu i także tym, których prace będziemy mogli podziwiać na wystawie pokonkursowej. Gratuluję wszystkim, którzy wzięli udział w konkursie. Życzę młodym artystom wielu sukcesów, a nam po prostu wspaniałych przeżyć w obcowaniu z tą wyjątkową sztuką w wyjątkowym czasie. A nam Po prostu wspaniałych przeżyć w obcowaniu z tą wyjątkową sztuką w wyjątkowym czasie.
Dziękujemy. Dziękujemy. Tak jak pani wizytator powiedziała, temat wiodący tego naszego konkursu został zmieniony w międzyczasie. Harmonogram przygotowania tych imprez wymaga przynajmniej rocznego wyprzedzenia i nikt tak naprawdę rok temu w tym czasie, w marcu, kiedy przygotowywaliśmy się do złożenia wniosku do ministra, nie przypuszczał, że będziemy w takiej sytuacji i to prawie rok czasu. Dlatego dla nas wszystkich ten czas też jest no, niezwykły, wyjątkowy, bo to był też czas, w którym chcieliśmy reagować na bieżąco na to, co dotyczy wszystkich nas, ale przede wszystkim młodego pokolenia artystów. Ponieważ <clears throat> też, tak jak pani wizytator powiedziała, tradycja naszego konkursu, to jest dwunaste Biennale, sięga ponad ćwierćwiecza już tak naprawdę, to chyba jest wyjątkowa historia, wyjątkowa sytuacja wśród szkół artystycznych, że przez prawie ćwierć wieku kontynuujemy pewnego typu konkurs, który jest nie tylko świadectwem umiejętności młodych ludzi, ale też ich wrażliwości spojrzenia na świat i na to, co ich bezpośrednio dotyczy. I to, co ich dotyczy w tym roku, jest zupełnie wyjątkowym doświadczeniem. I według opinii jurorów, profesorów Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie, w Krakowie, w Instytucie Sztuk Pięknych w Lublinie, opinii samych uczniów, do tego, żeby w jak najbardziej szczery i artystycznie rozwinięty sposób zarejestrować tą wyjątkową chwilę w ich życiu. I jeżeli będą Pani, Państwo mieli możliwość, mam nadzieję, że już od połowy maja będzie taka możliwość bezpośrednio w siedzibie Zespołu Szkół Plastycznych w Lublinie, to zwrócą Państwo uwagę na niezwykłą też pieczołowitość i ten wysoki poziom warsztatu artystycznego, który możemy obserwować w pracach głównie malarskich, bo takie dominują. I teraz może przejdźmy do tej oficjalnej części, która jest związana z potwierdzeniem werdyktu jury. Państwo już od jakiegoś czasu mogą zobaczyć, jakie są wyniki tego konkursu na naszej stronie internetowej, ale oczywiście wymaga to wszystko jak gdyby skwitowania i potwierdzenia. Poprosimy pana Piotra Strobla, komisarza konkursu i jednocześnie osobę, która wraz z innymi pracownikami szkoły, nauczycielami przygotowywała wystawę. Poprosimy, panie Piotrze.
Dzień dobry jeszcze raz. <clears throat> Pozwolę sobie po prostu przeczytać protokół z posiedzenia jury dwunastego Międzynarodowego Konkursu Plastycznego Portret Rodzinny Czas Pandemii. W dniu trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w siedzibie Zespołu Szkół Plastycznych imienia Cypriana Kamila Norwida w Lublinie odbyło się posiedzenie jury powołanego pismem z dnia dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku przez dyrektora Centrum Edukacji Artystycznej do rozstrzygnięcia dwunastego Międzynarodowego Konkursu Plastycznego Portret Rodzinny Czas Pandemii. Na konkurs nadesłano sześćset dwadzieścia jeden prac z Polski, Białorusi, Chin i Rosji. Jury w składzie doktor habilitowany Janusz Matuszewski, profesor A S P z Akademii Sztuk Pięknych imienia Jana Matejki w Krakowie, profesor Tomasz Milanowski z Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie, doktor habilitowany Mariusz Brzewiński, profesor U M C S, Wydział Artystyczny U M C S w Lublinie i doktor Mykola Soboliwski z Lubelskiej Szkoły Sztuki i Projektowania w Lublinie. Członkowie jury w głosowaniu jawnym jednogłośnie wybrali na przewodniczącego jury doktora habilitowanego Janusza Matuszewskiego, profesora A S P. I to, co chyba najbardziej interesujące, choć ciągle już dostępne, <laughs> jury przyznało następujące nagrody. Grand Prix przyznano Kindze Fiołek za obraz Czy tak miała wyglądać nasza Wigilia Pandemia. Kinga jest uczennicą Zespołu Szkół Plastycznych imienia Piotra Michałowskiego w Rzeszowie, a nauczycielem prowadzącym Aneta Nartowska-Topór. W grupie wiekowej piętnaście siedemnaście lat pierwszą nagrodę przyznano Weronice Kapiczak za obraz Dokąd idziemy. Weronika Kapiczak jest uczennicą Państwowego Liceum Sztuk Plastycznych w Gorzowie Wielkopolskim, a nauczycielem prowadzącym Juliusz Piechocki. Druga nagroda została przyznana Irminie Post za obraz Maska. Irmina jest uczennicą Liceum Sztuk Plastycznych w Gronowie Górnym, a nauczycielem prowadzącym Karolina Kardas. Trzecią nagrodę w tej grupie wiekowej przyznano Poli Karczmarskiej za obraz Ostatnie spotkanie. Pola jest uczennicą Państwowego Liceum Sztuk Plastycznych imienia Józefa Kluzy w Krakowie, a nauczycielami prowadzącymi Karolina Wilcan i Maria Hoffman. W grupie wiekowej osiemnaście dwadzieścia lat przyznano pierwszą nagrodę Malwinie Naguszewskiej za obraz Spacer. Malwina jest uczennicą Zespołu Szkół Plastycznych w Gdyni. Nauczycielami prowadzącymi byli, znaczy są Piotr Budziszewski i Józef Paweł Karczewski. Drugą nagrodę przyznano Marcie Kacprzyckiej za obraz Na obiad. Marta jest uczennicą Zespołu Szkół Plastycznych w Gdyni. Nauczycielami prowadzącymi są Piotr Budziszewski i Wojciech Juchniewicz. Trzecią nagrodę w tej grupie wiekowej przyznano Mironowi Mosurkowi za grafikę warsztatową Wystarczy, abyś skinął ręką, wystarczy jedna twoja myśl.
Miron jest uczniem Zespołu Szkół Plastycznych imienia Tadeusza Kantora w Dąbrowie Górniczej. Nauczycielami prowadzącymi są Agnieszka Budny i Edyta Kubik. Przyznano również regulaminową nagrodę dla wyróżniającej się osobowości artystycznej i tę nagrodę otrzymała Katarzyna Kamińska za e, tryptyk malarski pod tytułem My, Adam, Monika, Oliwier. Katarzyna jest uczennicą Zespołu Szkół Plastycznych imienia Leona Wyczółkowskiego w Bydgoszczy, a nauczycielem prowadzącym Bogusław Kuraś. E, Jury przyznało również nagrody pozaregulaminowe i to są następujące nagrody. Nagroda dziekana Wydziału Malarstwa A S P w Krakowie otrzymała Katarzyna Janczewska za obraz bez tytułu z Państwowego Liceum Sztuk Plastycznych imienia Józefa Kluzy w Krakowie. E, nauczycielem prowadzącym jest Kazimierz Borkowski. E, drugą nagrodę dziekana Wydziału Malarstwa A S P w Krakowie e, przyznano Lenie Skolik za animację poklatkową The Family z Zespołu Państwowych Szkół Plastycznych imienia Jacka Malczewskiego w Częstochowie. Nauczycielami prowadzącymi są Elżbieta Chodorowska, Michał Krzyżkowski i Michał Tkaczyński. Nagrodę dziekanów Wydziału, Wydziału Malarstwa A S P w Warszawie przyznano Agnieszce Lesner za rysunek tuszem pod tytułem Pamięć. E, Agnieszka jest uczennicą Zespołu Szkół Plastycznych w Gdyni, a nauczycielem prowadzącym Wojciech Juchniewicz. Nagrodę dziekana Wydziału Artystycznego U M C S przyznano Izabeli Kościewicz za obraz Spotkanie. E, Izabela jest uczennicą Zespołu Szkół Plastycznych imienia Stanisława Kopystyńskiego we Wrocławiu, a nauczycielem prowadzącym Iwona Wawrzyniak-Jankowska. I nagroda e, dyrektora Zespołu Szkół Plastycznych w Lublinie e, została przyznana Natalii Kaftan e, za rysunek węglem pod tytułem Miłość w czasach pandemii. E, Natalia jest uczennicą Zespołu Szkół Plastycznych w Katowicach, a nauczycielem prowadzącym Halina Tymosz. <clears throat> No i tutaj mamy już informację o tym, co się w tej chwili odbywa z zaktualizowanym już terminem, więc tego już nie będę tutaj odczytywał. Oprócz tych nagród zostały jeszcze przyznane przez członkinię Komitetu Honorowego, panią Jadwigę Kiszczak, emerytowanego starszego wizytatora C E A regionu lubelskiego. Zostały przyznane nagrody wyróżnienia. I to jest pięć nagród wyróżnień. Pierwsza nagroda, znaczy one nie są numerowane, tylko czytam w kolejności w tym momencie. Jedną z tych nagród otrzymał Cheng Oi Lam za obraz pod tytułem Pray We Hope z Hong Kong Tong Education Center, Hong Kong, China.
Druga z tych nagród została przyznana Jagodzie Czarnek za fotografię artystyczną pod tytułem Rzeczywistość z Państwowego Liceum Sztuk Plastycznych imienia Katarzyny Kobro w Zduńskiej Woli. Nauczycielem prowadzącym jest Witold Rajczak. Przepraszam, nie przeczytałem nauczycieli prowadzących z Hongkongu. To są Mike Han i Stephanie Yip. Trzecia z tych nagród została przyznana Julii Famuła za obraz tryptyk pod tytułem Dom. Julia jest uczennicą Zespołu Szkół Plastycznych w Katowicach, a nauczycielem prowadzącym Piotr Kossakowski. Czwartą z tych nagród przyznano Oliwii Strzopa za obraz pod tytułem Prawo Ram. Oliwia jest uczennicą Państwowego Liceum Sztuk Plastycznych imienia Jana Matejki w Nowym Wiśniczu, a nauczycielem prowadzącym Robert Dudek. I piątą, ostatnią tą nagrodę otrzymała Agata Miękus za obraz bez tytułu. Agata jest uczennicą Zespołu Szkół Plastycznych imienia, imienia Leona Wyczółkowskiego w Bydgoszczy, a nauczycielem prowadzącym Anna Drejas. I tak się przedstawia lista prac e, i nagród w tegorocznej edycji dwunastego Międzynarodowego Biennale Portret Rodzinny Czas Pandemii. I tyle miałem do powiedzenia, tylko jeszcze dodam, że ja w swoim imieniu chciałem podziękować wszystkim osobom, które były za, y, zaangażowane w prace organizacyjne wokół festiwalu. To jest jednak ogrom pracy i ja wszystkim dziękuję, mimo różnych tarć i niesnasek często powstających w takich sytuacjach. Myślę, że szczęśliwie do, dobrnęliśmy do finału, który ma teraz miejsce. Więc wszystkim bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, <clears throat> oczywiście nagrody zostaną przesłane, ponieważ są to nagrody w zdecydowanej większości finansowe, zostaną przesłane na odpowiednio podane adresy konta. Tutaj poprosimy Panią Jolę Jarosińską, która zawsze się tymi sprawami zajmuje. Również dotrą do Państwa, mówię tutaj o szkołach i o uczniach i nauczycielach, przesyłki z dyplomami, z podziękowaniami. Mamy tutaj zestaw dyplomów podpisanych przez pana doktora Zdzisława Bujanowskiego i to na pewno będzie ważny etap w waszym życiu, taka nagroda w tego typu konkursie. Proszę Państwa, mamy też okazję zobaczyć bezpośrednio w naszym spotkaniu pracę nagrodzoną, czyli Grand Prix. I tu chciałbym też podkreślić, zresztą to, co również było wyrażane wielokrotnie przez członków jury, że pomimo dwóch kategorii wiekowych które wydają się być no, jakąś taką przepaścią w wieku rozwojowym młodego człowieka, czyli od piętnastu do dwudziestu lat, to tak naprawdę Grand Prix to jest praca z tej młodszej kategorii wiekowej. Więc nie obserwujemy tutaj jakiegoś, jakiejś znaczącej różnicy, a można nawet powiedzieć, że sposób zaangażowania i, i ten stopień takiej pasji malarskiej przy wysokim poziomie warsztatowym, artystycznym, który na pewno jest wyrazem bardzo dużej współpracy z nauczycielami prowadzącymi, no, wskazuje na to, że mamy bardzo utalentowaną młodzież i ten czas odcięcia od nauki stacjonarnej wcale nie musiał być czasem stracony. Serdecznie dziękuję wszystkim pedagogom, którzy przygotowali młodzież do uczestnictwa w tym konkursie. To była na pewno bardzo niewdzięczna praca, bo często nie mogliśmy bezpośrednio spotykać się z uczniami. Tym bardziej, wydaje mi się, powinniśmy szanować ten swój wysiłek i takiej właśnie myśli pozostać także w nauczaniu stacjonarnym, które już za moment przed nami. Dziękuję bardzo w takim razie za tą uroczystość. Mamy jeszcze możliwość, tak?
Ja jeszcze sobie pozwolę może informację o katalogu, który będzie dostępny prawdopodobnie już dzisiaj w formie.
Katalog, proszę Państwa, może jeszcze tak, tak w takich kwestiach informacyjnych dla wszystkich tych z Państwa, którzy chcieliby również no, poszerzyć tą swoją wiedzę o tym wydarzeniu. A więc na naszej stronie internetowej od dzisiaj jest dostępny w formie cyfrowej katalog wystawy ze słowami wstępu komisarza i dyrektora zespołu szkół. Jest również cała plejada instytucji, które uczestniczyły w komitecie honorowym, w patronacie honorowym, więc to jest jak gdyby podsumowanie organizacyjne też naszego konkursu. Oprócz tego Państwo będą mieli możliwość również obejrzenia wystawy w takiej relacji wirtualnej. Mamy ten materiał przygotowany bezpośrednio z całości wystawy, czyli z szkolnej galerii oraz z holu głównego, gdzie pozostałe prace są wystawiane. Również chciałbym Państwa zachęcić do obejrzenia spektaklu teatralnego przygotowanego przez grupę młodzieży Koła Teatralnego w Zespole Szkół Plastycznych pod kierunkiem pani profesor Agnieszki Aleksandrowicz. Mamy taką tradycję, że zawsze w podsumowaniu naszego konkursu Jest prezentowana taka właśnie część sceniczna, która w różny sposób związana jest, prawda, z problemem czy z problematyką rodziny, ponieważ ten czas, który w tej chwili mamy, jest takim czasem no, takim bardzo traumatycznym dla niektórych, pełnym może nie zawsze pozytywnych emocji, to grupa teatralna postanowiła w tym roku przedstawić inscenizację opartą na motywach Poskromienia Złośnicy Williama Szekspira. Więc może w troszeczkę innym charakterze, bardziej, prawda, pogodnie, żebyśmy spojrzeli też na, na to, jak może wyglądać rodzina też, <laughs> prawda, w takim kontekście. I proszę Państwa, y, oczywiście y, przesyłki, y, o których wspominałem, będą również y, zaopatrzone w katalogi już w wersji drukowanej. Y, Także w ten sposób organizacyjnie moglibyśmy zamknąć przynajmniej tą część naszej imprezy. Wystawa będzie trwać do końca maja w siedzibie zespołu szkół, jak już kilkakrotnie powiedziałem. Natomiast na naszej stronie internetowej będzie można bez ograniczeń korzystać z tych dobrodziejstw cyfrowej rejestracji.